I to będzie inspirowane prawdziwym życiem. I o trochę o koniach będzie. Ok? To zaczynamy do zabawy. Hej, hej, Sonia, akurat jestem tutaj, bo chcę kupować konia. Już widzę taki słodziutki koń. A, a, nie mogę. Dobra, muszę wyjść. Auta. Szybko tu. I szybko idziemy. Dzień dobry. Dzień dobry, z pani z tej strony. Nazywam się pani Agnieszka. Pani chyba z tej o tych koniach, to zapraszam do tamtej. Proszę dać numer telefonu. Dobrze, ja podam tutaj, proszę. Proszę, ja pani wyślę. I będę już kupywać. Ja o tym białym koniu, nie? No. To ja już wchodzę do sali. Do widzenia, proszę. A. Wow, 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 wow. Jakie słodziutki, cześć. I pokażę wam. A, to jest ten mały źrebaczek. Ja właśnie go chciałam. Muszę szybko go przeprowadzić i kupuję go chyba. No, kupuję, więc idę podpisać wszystkie papiery i już. Dobrze, bardzo dziękuję i, i, i ten transporter gdzie będzie? On podjedzie do mojego domu, tak? Bo mam w nim stajnię. Tak, tak, tak. Tak, dobrze. Więc proszę o to. Tu papiery. Czekaj pani, bo muszę przygotować. O. Proszę. O, dziękuję bardzo. Już podpisuję i oddaję. A, proszę. To jest dla pani. A, dobrze, dziękuję bardzo. To do widzenia. Kupiłem w końcu tego konia, no ja nie mogę, no. No, no. Kurde, on przyjedzie po, po mnie, nie. No, że po mojego konia, nie. Się tak cieszę. Muszę zwolnić, bo żeby jeżdżę. To są już więc tam na cześć, bo...
A ja nie wiem, od kiedy to się stało, że... Czekajcie, bo stoi na pasach. No. Boże. No ja nie mogę, no. A kupiłam konia i mam godzinę, muszę dojechać do domu. I akurat ją, tą furkę kupiłam, nie wiem kiedy. Nie wiem. Więc widzimy się w domu. Pa! Dobra, Marian, to chyba ten dom, to... To muszę zadzwonić do tej dziewczyny. Dun, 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 dun. Halo? A, dzień dobry. Tak, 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 dziękuję bardzo, ja już idę. Szybko. A no to poczekajmy, bo oni to chyba będą ten chodzić, więc czekamy. Dobra, to ja muszę to zrobić wszystko i szybko, Marian, idź tam, dobra.
One hour later.
Pięć minut temu. Sorry, godzina minut temu. Dobra, ja nie mogę. Była wtedy godzina, oni wyciągali tego konia, ja cię kręcę. No, chodźmy wam, idę wam pokazać go, bo ja nie wierzę. Patrzcie, jaki słodziak, a! I robaczek akurat. Nie wiem, czemu mam tutaj kucka. Powiedzieć wam, moja koleżanka Alicja tutaj akurat hoduje moje, znaczy nie moje, tylko jej konie. Więc to na tyle, więc pa, zrobię part dwa.